PEGI 16.
Życzenie, aby ruszyć w pościg za świadkiem. Tylko Riven może otworzyć drogę. Riven, której strażnicy wyrwali serce. Musimy oczarować smoczycę.
Nie żyję. Tak jak pozostali z mojego gatunku. Ale gdybyś zabezpieczyła moje jaja, miałabyś pewność, że spełni się twe pragnienie. Teraz twoja kolej, by spełnić ostatnie życzenie. Ostrzegam cię. To miejsce może być dla ciebie bardzo nieprzyjazne.
Od początku o tym wiedziałaś.
<laughs> Ostatnie słowa. Ostatnie życzenie. Ostatnie słowa. Ostatnie życzenie. Ostatnie słowa. Ostatnie życzenie. Każde życzenie ma swoją cenę.